W Urzędzie Gminy w Rybno miało miejsce podpisanie trzech umów na realizację prac konserwatorskich i renowacyjnych w zabytkowych obiektach na terenie gminy: kościoła w Rumianie, spichlerza w Hartowcu oraz kościoła w Koszelewach.
Te umowy dotyczą prac na zabytkach. W Rumianie jest to zabytkowy ołtarz. Dzięki tej inwestycji, wchodząc do kościoła, w prawej nawie będzie odnowiony i będzie nas cieszył ten piękny ołtarz. Jeżeli chodzi o Hartowiec, to będziemy remontować dalej tak zwany spichlerz, a jeżeli chodzi o Koszelewy, to będziemy remontować podwalinę kościoła drewnianego, który też zdobi naszą gminę. Mamy czas, żeby to w tym roku wszystko wykonać. Wkład dwuprocentowy również gmina wyłoży, jeżeli chodzi o te zabytki. Musimy wspólnie się czuć odpowiedzialni za tą kulturę chrześcijańską, która nas otacza.
Podpisana umowa pozwoli na dalszą kontynuację prac w zabytkowym spichlerzu w Hartowcu. Chodzi konkretnie o wzmacnianie, docieplenie i zabezpieczenie przeciwpożarowe wszystkich stropów tego obiektu.
Przekazaliśmy dofinansowanie na zabytki, które mieszczą się w gminie Rybno. Są to perełki architektury, które będzie można podziwiać jeszcze przez wiele, wiele lat. Stanowią one też historię naszej gminy, która jest bardzo ważna dla kolejnych pokoleń.
Modernizacja w budynku zabytkowego spichlerza w Hartowcu będzie kosztować 310 tysięcy złotych, kościoła w Rumianie 270, a kościoła w Koszelewach 130 tysięcy złotych.